Ja mam na imię Dominik, a dzisiaj ze mną Wiktor.
Cześć.
Zagramy dzisiaj w FC26.
6.
Pierwsze uruchomienie.
It's in the game.
Jeszcze nie wiemy, co może nam się spodziewać.
FC26. Klub należy do ciebie.
Zagraj.
Wow.
Graliśmy w FC 25.
Tak. A raczej głównie to tata grał.
Tak, ja grałem. I dzisiaj zobaczymy, co się zmieniło w FC26. Jesteś członkiem klubu.
W sensie, to ma być zaproszenie czy pytanie?
Tak, zachowaj mój wybór.
Tylko ja się zastanawiałam, czy to było zaproszenie, czy pytanie.
Wierz inny, tak. Zaproszenie. Bądź w kontakcie. Potwierdzamy wybór. No zobaczymy, co jest w Ultimate Team.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Aktualizację gry. Szybko pójdzie aktualizacja.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's
Witaj w Ultimate Team.
No, co by tutaj
Wybierz
nothing that makes me
wybrać?
ligę, aby rozpocząć budowę
happy.
Wiktor, co wybieramy?
zespołu Twoich marzeń.
Wybieramy Premier League, czyli Anglia, może Niemcy, Bundesliga, a może Włochy, Serie A.
A tu na dole?
To są kobiece kluby, to jest kobiecy klub po prawej stronie.
Tutaj?
To jest McDonald's, to jest... No tego nie, ja wiesz co, ja może Anglię wybrał.
No dobra, niech będzie Anglia.
Albo może Mbappé, Francja.
O tak, McDonald's.
Tak. To co, wybieramy to.
Oby nie było praw autorskich. O,
No, pierwsza karta.
97.
Bramkarz.
Oto Twój pierwszy skład. Gdy skończysz przygotowania, naciśnij przycisk dalej.
No, zespół.
Nasz pierwszy zespół.
Nasz pierwszy zespół.
Głównie się 70 albo 60.
Tak, no bo to wiesz, to jest pierwsze. Pierwszy, tak, pierwszy zestaw.
Zestaw.
Tego. Odpowiedź, czy wiadomo, chcesz wypuścić? Tak, chcemy wypuścić.
Sezon pierwszy, Anglia. 90, 66. Co tu się dzieje? To jakieś cofnięcie w czasie?
Są nagrody. O, zobacz, co dostaliśmy. Przeprowadza nas przez pierwsze.
Można te ubrania zmieniać.
Tak.
Można zmieniać Intera.
O, zobaczymy, co mamy w sklepie. Może coś dostaliśmy. Na dzień dobry.
Może jakoś przynajmniej, może jakoś tam.
No, paczki dostaliśmy, zobaczymy.
O, ja chcę kliknąć.
Proszę bardzo. 70, 80.
81.
O, widzisz, to co chciałeś sprzedać, widzisz, to jest, tak, kobiecy klub.
Kobieta.
No, zaakceptowaliśmy. I to co, otwieramy następną paczkę.
Tak.
To do, a zobacz, to są wymienne, czyli możemy je sprzedać.
Możemy je sprzedać, jej.
Wystawić na licytację, żeby ktoś od nas je kupił, ale na razie, tak, ale na razie wrzucamy do klubu i otwieramy następną paczkę.
Na Allegro. Tak, będziemy
Klikaj. To jest maksymalnie 83 możemy w tej paczce zdobyć.
Tak, będziemy sprzedawać piłkarzy w internecie.
Tak jest. Innym graczom.
Innym graczom.
No tutaj 81. Znaleźliśmy piłkarza, znaczy obrońcy dokładnie. To co, do klubu.
Aktualizacja sklepu.
Tak. To co, otwieraj następną paczkę. Maksymalnie możemy zdobyć 83.
Dobra. To tym razem... O, Niemcy! To będzie, to będzie?
O, Bundesliga, Niemcy.
O!
Albo nie.
82, jak na początek to nieźle.
Aktualizacja sklepu po raz kolejny.
Aktualizacja sklepu. Oto brązowa karta. No, brązowe karty też nam się przydadzą, bo będziemy mogli zrobić SBC.
Ich posprzedawać.
I wtedy, no i wtedy je wypalić.
Ich posprzedawać, jak na przykład tam było 57.
To jest niewymienna karta. I to jest 77 teraz. Nie wiem, czy dobrze czytam jego nazwisko.
Nie wiem. Nieważne.
I wszystko do klubu.
I tak już pewnie nieraz będziemy mylić jakieś imiona tych piłkarzy.
To też niewymienna karta.
O, to nie będzie. Marc Bartra.
Też. O, Hiszpania.
Hiszpania. Ciekawe, czy nam się trafi może ktoś z Polski.
No, celujemy w Roberta Lewandowskiego, żeby mieć.
Może trafi nam się. Albo przynajmniej jakiś inny dobry piłkarz.
No tutaj chyba żeśmy już wszystkie karty. Może kartę... O, podejrzymy z podejrzeniem. Podejrzeniem może coś będzie dobrego. Nie, nie widzę nic dobrego. Numerek 81. O, jak na początek 81.
Park. Park.
Tak, Park.
<laughs> Nazywa się Park.
Tak, ma na nazwisko ta pani Park.
<laughs> Dobrze.
No ale nie mamy pieniążków, więc nie ten.
Może nawet nie możemy jej stroju zmienić?
Nawet... No nie możemy jej zmienić, bo nawet nie mamy pieniążków, żeby ją kupić, wiesz? Więc na razie nie możemy ją wrzucić do naszego klubu.
O. Nawet nie możemy nic z nią zrobić.
Niestety. Co można zrobić w SBC? O, tutaj nas przez pierwsze zablokowało. To co, może spróbujemy pierwszy mecz zrobić? Z ustawieniami. O kurczę, coś się tu pozmieniało.
Bo tak obok.
Rywalizacja, zobacz, ale się pozmieniało.
Jaką ma minę.
Graj przeciwko znajomym.
Play, pasio. Gram na kanapie?
Tak, czyli możesz z kimś zagrać, ze znajomym.
O, to fajnie, będziemy
Gra przeciwko C.
mogli grać tylko ja kontra ty.
Tak, dokładnie. Rywalizacja dla ciebie.
Gdzie jest ta rywalizacja? A, tutaj jest Rivals, mistrzostwa, Rush, Rivals, mistrzostwa, aha, rywalizacja to jest z przeciwnikiem wejdź do Rivals. Zobaczymy, który poziom mam. Ósmy. Ósmy, ale w poprzedniej miałem czwartą ligę. Skończyłem na czwartej lidze. Tak, na czwartej lidze. A teraz do ósmej mnie przeniosło. Nie wiem. To co, próbujemy. Może jakieś ustawienia? Taktyka. Zobaczymy, co tutaj jest. Czy coś się pozmieniało. Zmień taktykę.
Taktyka pomyślna.
Tak. Myślę, że podobnie jest do FC25. Zmienimy. Może ta na początek. O, proszę bardzo. Co, coś się nie dopisało. Formacja wróciła nam do tego poprzedniego. Zapisz. Resetuj taktykę. Edytuj. I zarządzaj taktyką.
Źle zapisane? A, no to zmieniliśmy taktykę, jeszcze nie poustawialiśmy zawodników. To na tą chwilę będziemy kończyć. Zapraszamy do następnego odcinka. W następnym odcinku zagramy w praktyce.
W praktyce.
Zobaczymy, jeszcze ustawimy porządnie tych zawodników wszystkich. I w następnym odcinku zagramy, jak tym składem jeszcze tutaj powymieniamy zawodników na lepszych.
Posprzedajemy na Allegro.
I tak, powymieniamy je na razie.
Tak. <laughs>
Tych, których da się sprzedać i nie będą nam potrzebni w składzie, no to wtedy ich sprzedamy.
Tak. Sprzedawanie ludzi.
To zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić następnego odcinka i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!
Pa.
Cześć!